Za piękne chwile z programem dziękuję sponsor. Właściciel sklepu internetowego apart.pl.
Sponsorem programu był właściciel hotelu Unitral z grupy Hotele Nadmorskie.
Sponsorem programu był producent herbatek na trawienie Verdin Fix.
Panie Radku, faktury pan wystawia?
Jeszcze jak!
Załóż firmę na infakt.pl, a otrzymasz aplikację do wystawiania faktur i księgowego, który założy z Tobą działalność i odpowie na Twoje pytania. Załóż firmę bez wychodzenia z domu na infakt.pl.
Head and Shoulders? Nie wiedziałem, że masz łupież. Bo nie mam.
Z Head & Shoulders nie masz łupieżu. Zapobiegasz mu.
Mój agent. Nowy serial. Oglądaj w playerze.
A gdzie wszyscy? Mieli być w salonie.
No i są w salonie Orange, bo tam wystartowała wyprzedaż. Tylko teraz smartfony w okazyjnych cenach i bon zniżkowy za odkup twojego używanego telefonu. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Grypa? Już jest Gripex Duo. Jedyna taka tabletka 2 w 1. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików, parówek, szyneczek i futbolówek dla dzieci.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzy sponsor programu Bank Credit Agricole.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Hörmann, producent drzwi wewnętrznych i zewnętrznych. Na program zaprosił jego sponsor, firma Hörmann, producent drzwi wewnętrznych i zewnętrznych.
Niezapomnianych emocji i wrażeń życzył sponsor programu Bank Credit Agricole.
Sponsorem programu była firma Sokołów, producent sokolików, parówek, szyneczek i futbolówek dla dzieci.
Idziesz do mnie, Paulinka.
Pomagajmy.
Super, patrz przed siebie, proste plecki.
W Zakowa spędzam codziennie minimum godzinę. To jest tylko część rehabilitacji.
I jedziesz jak najszybciej, jak najdalej. Super.
Dla dzieci takich jak ja, rehabilitacja to szansa na samodzielność. Pomaganie jest dobre.
Pomagam. 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie PayU.
Mówią, że ketonal jest tylko na ból zęba?
To mit. Dla mnie idealny na ból głowy.
Że jest tylko na silny ból?
Nieprawda. To lek na zwykły ból. W sam raz na te dni.
A ja polecam Ketonal, bo to niezwykły lek na różne bóle i bez recepty.
Ketonal bez recepty ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i szerokie spektrum działania na różne rodzaje bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ketonal, mój niezwykły lek na zwykły ból.
Mokry kaszel najlepiej skrócić. Weź ACC Optima. Skracaj kaszel. Wracaj szybciej do formy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mamo! Nie mam czasu na zaparcia. Wybieram Xenna Fast. To nowoczesna mikrowlewka. Działa już w 10 minut. Wystarczy jedna dawka, a ty możesz robić to, co lubisz. Xenna Fast. Najszybsza w 10 minut.
Moc natury. Moc dobrego. Wspieraj z nami WOŚP. Poczuj moc dobra.
Hej, jestem tobą z przyszłości. Co robisz, że zachowujesz taką formę? Ja biorę Calperos. Inwestuję w mocne kości. My kobiety z wiekiem tracimy wapń. Tak już jest. Calperos to lek z najłatwiej przyswajalnym wapniem, którego aktywne jony poprawiają gęstość kości. Calperos. Zainwestuj w kości dla lepszej przyszłości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowość. Fix Knorr chrupiący kurczak. Tak łatwo przygotujesz pysznego kurczaka w panierce w trzech różnych smakach. Mmm, ale chrupiący. Nowe Fixy Knorr chrupiący kurczak.
Każda ekipa ma swój znak rozpoznawczy. Jedni mają bandany, drudzy tatuaże, a my mamy sweter na spółę. Na spółę mamy też abonament w New, za który płacimy po 19 zł na osobę i w którym dostajemy górę internetu w 5G.
Technologia, człowieku.
A we trzech da radę? No jak? Dla dwójki, a nawet trójki. Abonament z 5G po 19 zł i do 90 giga do podziału. Kup na newmobile.pl.
Heroes don't kill people. Well, I do.
Wydech przerdzewiały. Raczej do wymiany. Sam niech pan zobaczy.
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz firmę i konto z mBankiem. Zyskaj pakiet narzędzi dla firm jak pomoc księgowej, łatwe wystawianie faktur i wiele innych. mBank. Przedsiębiorco zyskaj. Teraz możesz oszczędzić nawet 2200 zł przez 2 lata.
Sponsorem programu jest promotor linii ziół leczniczych Zielnik Apteczny na trawienie, krążenie i uspokojenie.
Sponsorem programu jest producent leku Apap Noc.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart.pl.